Dzień dobry, Fredku.
Dzień dobry, Franku.
Mam mało czasu, bardzo się śpieszę. Czy masz dla mnie jakieś paczki?
Jasne. Mam paczkę, którą trzeba natychmiast dostarczyć. Położyłem ją tutaj, albo tutaj, albo tutaj, albo tutaj. Aha, tutaj jest. To właśnie jej szukałem.
Dla kogo jest ta paczka?
Tu mam kartkę. Prezent od zebry Zosi dla serdecznego przyjaciela wielbłąda Kazika.
Prezent od Zosi? Wow, super! Trzeba jak najszybciej dostarczyć przesyłkę do Kazika. Fredku, gdzie mieszka wielbłąd Kazik?
Gdzie mieszka wielbłąd Kazik? Gdzie mieszka wielbłąd Kazik? Gdzie on mieszka? No tak! Zapisałem to w notesie. Zaraz, gdzie jest notes? Może tutaj? Tutaj? O nie, gdzie jest notes?
Zgubiłeś notes? Biedny wielbłąd Kazik. Ja go teraz znajdę.
Hmm.
Zaraz. Wiem. Kazik je krzewy. Ale gdzie są krzewy? W parku! W parku!
Mhm.
I wiesz co? Tam właśnie jadę. Ale fart! No to ruszam w drogę! Jedziemy!
No to powodzenia, mój drogi Franku.
Dziękuję, Fredku. I pamiętaj, kiedy szybki Franek rusza w świat, każda paczka dotrze na czas. Do zobaczenia, Fredku! Cześć!
Do zobaczenia. Cześć!
Jest i park. Ile tu krzaków? Tutaj na pewno znajdę Kazika. Kazik! Kazik!
Chyba zabłądziłeś, szybki Franku. To jest park. Wielbłąd Kazik tu nie mieszka.
O, naprawdę? Może ty wiesz, gdzie mieszka wielbłąd Kazik?
Niestety nie. Wiem tylko, że Kazik potrzebuje dużo przestrzeni na spacery, a tutaj nie ma dużo przestrzeni.
Gdzie jest dużo przestrzeni? Zaraz, zaraz. Już wiem, gdzie jest dużo przestrzeni. Biegun południowy! Jak cudownie! Tam właśnie jadę. Dziękuję pani!
Do widzenia, Franku. Cieszę się, że mogłam pomóc.
Kiedy szybki Franek rusza w świat, wtedy każda paczka dotrze na czas. Biegun południowy. Ile tu przestrzeni? Tutaj na pewno znajdę Kazika. Kazik!
Kazik!
Szybki Franku, chyba się pomyliłeś. Wielbłąd Kazik tu nie mieszka.
O, naprawdę? Może pan wie, gdzie mieszka wielbłąd Kazik?
Przykro mi, nie wiem, ale poszukaj tam, gdzie jest ciepło. Każdy wie, że wielbłąd Kazik lubi ciepło.
Dziękuję panu. Bardzo panu dziękuję. Tak więc, żeby znaleźć wielbłąda Kazika, muszę znaleźć miejsce, gdzie są krzewy, duże przestrzenie i jest tam ciepło. Co to za miejsce? To bardzo trudne pytanie. Krzewy, duże przestrzenie, ciepło. Krzewy, duże przestrzenie, ciepło. Krzewy, duże przestrzenie, ciepło. Wiem, to pustynia! Następny przystanek, pustynia! Szybki Franek rusza, nie zwleka. Na paczkę pustynia już czeka. O, pustynia! Ile tu krzewów i przestrzeni. I jak tu ciepło! Tutaj na pewno znajdę Kazika. Kazik! Kazik!
Cześć, szybki Franku. Witam na pustyni. Co tutaj robisz?
Kazik! W końcu cię znalazłem! Mam dla ciebie paczkę.
Paczkę? Dla mnie? Dziękuję, dziękuję! Jak cudownie! To prezent od mojego przyjaciela Zebry Zenka. Jak wspaniale!
Mogę wiedzieć, co jest w paczce?
Oczywiście, drogi Franku. Sam jestem ciekawy. Otwórzmy ją. Okulary przeciwsłoneczne! Jak cudownie! Teraz nie będę musiał mrużyć oczu.
Okulary przeciwsłoneczne. Jaki cudowny prezent! Na pewno ci się przyda! E? Fredku, co ty tu robisz?
Jak chcesz przymierzyć okulary bez lustra?
Dalej, Kaziku, przymierz je!
Hmm?
Wow, świetnie w nich wyglądasz. <laughs> To dobry prezent.